Cześć, z tej strony LegoShark i witajcie po kolejnej przerwie na kanale. Oczywiście wam się dzień prawdopodobnie wcześniej, gdy widzicie ten materiał, leciała lutowa recenzja. Boże, lutowa recenzja. Lutowa. Marcowa recenzja. I sorki, że tak długo znowu. Ale ciężko ja, no. Nie przedłużając dalej, mamy najnowszy magazyn, no najnowszy, już tydzień temu wyszedł ponad, w którym dostajemy figurkę pierwszego sezonu Dragons Rising. Jest to ten komandor z berłem i z kartą Kaja limitowaną. Cena to nadal 20 zł. Weźmy sobie tą kartkę, zobaczmy. O Boże. Tak nie lubię tych klejów. Klejów? Tego kleju. Bo to jest takie denerwujące. O, ale jest tu. Jest tutaj. Kleimy od razu ten klej. Bo on irytuje strasznie. Dobra. Dobra, super. Jest to limitowana karta 23. Dzielny Kaj. Okej. Mamy tą figurkę. Dobra, o, dosyć szybko, to tak praktycznie bez hałasu. Boże, patrzcie, tyle ten magazyn leżał u mnie. I patrzcie, widać na nagraniu, no leciutko widać, że tu jest od kleju odcisk. Mamy tutaj Lorderasa z drugiego sezonu Dragons Rising. Dobra, lecimy tutaj dalej. Co tu mamy? Tu mamy... Jak to się nazywa? Reklamę zestawu z drugiego sezonu Dragons Rising z mechem spinaczkowym Kaja. To jest ten zestaw z Jordaną, Nią, chyba Kajem i tam tym wilczym wojownikiem. Tu mamy Bolobo.
Okej. Przepraszam za słabą jakość jak jest, ale gdy ja to nagrywam, to już jest 20 i tak jest mieszane, tak? Na dworzu niby świeci słońce, ale jest ciemno w pokoju. Tak jeszcze zapaliłem światło i dlatego. Przetrę. Tak nic nie da. Tutaj mamy informację o tym komandorze. Mamy to złożyć. No, lecimy dalej. Łamigłówki. Mamy wskazać drogę. Tutaj mamy znaleźć różnicę pomiędzy dwoma obrazkami. Łamigłówkę, co to jest? Nie wiem. Reklamy magazynu National Geographic Kids. Okej. Chyba... A, są trzy. Dobra. I mamy magazyn o Wildfire i o Smoku. Jak się nazywa? Nie pamiętam. No jakoś też na W chyba, bo jak oni pochodzą z Wildness. Chyba to jest ich ten. Nie pamiętam. A, jest. Heatwave. Heatwave? Heatwave. Heatwave chyba. Mamy tego, tą żabę pana Ferodzi, coś tam, coś. Nie, ciężko, nie umiem zapamiętać tego Frodzi, coś tam. Tutaj mamy Kaja, który bardzo ładnie wygląda w tym stroju, jeszcze z tym naramiennikiem, bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba ten kostium. Kiedy w ogóle będziemy dostawać te stroje? W sumie oni się mogli w sumie odsłonić, tak? I że dają właśnie te dwa stroje. Jak możemy dostawać, no to jest trochę słabe, bo jest bardzo dużo fajnych figurek, które wyszły w tej drugiej fali Dragon's Rising sezonu drugiego. Nie w tej, co była w styczniu chyba, tylko ta, co wyszła prawdopodobnie w marcu. Ale też tak mogę trochę namieszać tutaj. Po prostu nie te stroje te, tylko te wspinaczkowe są lepsze, są też. Tu mamy jakąś łamigłówkę o Jayu. Tu mamy plakat z Maksimum coś tam. O, tu jest ładne. Mamy Cindera, Lorda Rasa i Wilczych Wojowników. I mamy napisane błahaha, Rzezimieszki wróciły. Okej. I dalej mamy tutaj no mocy. Aha, czyli tam coś, coś tam. Wszystkich ninja to po prostu mamy. Ojeju. Mamy małego Raju. I tam dalej coś mamy. Mamy wykreślić imiona po prostu bohaterów.
Mamy dalszą część magazynu. I są w tym. O Boże, jak to się nazywało? No zapomniałem. W tej agencji. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Mamy dalej jakieś rury. I mamy drugiego jakiegoś brata. Nie ma jego nazwy. No i dalej mamy tutaj koniec. Super. O, i mamy tutaj nowych bohaterów, znaczy nowych, dwóch mamy nowych, czyli mamy Cindera, nowego mistrza dymu i Wilczego Wojownika oraz Taron Jordana. No i tutaj ich plan. Tutaj dalej mamy złoczyńców, czyli Wilczego Wojownika, Cindera, tego doktora, Raptona, jakiegoś tam kurczaka, to co to jest? Jordanę, drugiego jakiegoś wilczego wojownika, Lorda Rasa, Dorama, no. I jak on się nazywał? No i ten dowódca, czy co to jest? Komando. No. Łamigłówka. O, właśnie wam zaraz... A nie, nie pokażę jednak. O Jezu, jakie słodkie laju. Znaczy tu mało widać raju, ale... Nie widać trochę, no. Tutaj mamy jakiegoś dziwnego ninja. Który bardzo śliczne są wszystkie. I konkurs jest kolejny. Są 4 razy do wygrania zestaw Ogar Łowców Smoków z figurką Lloyda i Jaya. Właśnie tutaj są stroje z sezonu pierwszego i to też jest z początku tego roku fali chyba. No i tutaj mamy Smoczątko Raju z tym Wilczym Wojownikiem, Arinem i Sorą. Sora z nowym odlewem włosków. Odlewem, tak to można nazwać. I mamy reklamę komiksu Lego Batman z figurką albo Jokera z działkiem, albo więziennego Jokera z Arkham. Jako ciekawostkę powiem, że dwie figurki obie mam. <laughs> To jest trochę ciekawe, tak fajne. No i już 14 maja, czyli jak ja to nagrywam za tydzień, mamy figurkę wspinaczkowego Kaja z mieczem olbrzymim, ognistym.
Chyba kolejny u nas w czerwcu ma być Lloyd wspinaczkowy. Więc jestem ciekawy, czy oni będą dawali właśnie, bo widziałem, że w Legacy. Że w Legacy tam a jeszcze z tyłu mamy reklamę magazynu Lego Jurassic World z Owenem, z helikopterem i małym raptorkiem. Ale coś tam widziałem. I... a, z Cinderem, no. Z figurką z normalnym strojem o tym. Kaja z figurką Cindera. Jeszcze ja to otworzę daleko. Dobra. Okay. Czy teraz mnie oszukali? Tak, ja nadal pamiętam, jak mnie oszukali. To w ogóle prawie było rok temu. I chcę wam też powiedzieć takie info, że ja nieraz nagrywam te filmiki, ja ich od razu nie wrzucam. To jest takim wielkim błędem, ponieważ te filmiki potem leżą u mnie i mi się w ogóle nie chce nigdy zebrać do tego. Główka widzę, że jest ta sama, co było u łowcy szponów z październikowego wydania Lego Ninjago na tamten rok. Więc główki wam tutaj nie będę pokazywał, ale tors wam pokażę i nóżki. Bo się prezentują ostrość bardzo ładnie. Dobra, może być, mam nadzieję, że ładnie to widać. Oj, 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 oj. No naramiennik, czy tam zbroja w sumie. Fajnie wygląda ten jego kapelusik, tak od góry, tak wygląda jak jakiś... jak robot jakiś astromechaniczny z Lego Star Wars. Teraz, o, i tu jest w ogóle kieliszek czerwony. Okej, tylko chciałbym tu tak w sumie kolejną rzecz złożyć bez instrukcji, tylko z samym tym na przykład obrazkiem, bo jestem oczywiście pro playerem? Pro budowniczym. Tak. To będzie tak. Tu. Aha, to będzie tak. O, tak. Dobra. Okej, i ma swoje berło. Co to jest? No, rogate berło. On chciał być chyba jak Jestro. Jestro? Chyba tak. Jak Jestro z Lego Nexo Knights. A, i właśnie chcę wam zapowiedzieć, że obiecuję wam, że jak wyjdzie jakaś gazetka, ja ją od razu dostanę i zrecenzuję ją tego samego dnia.
To ja wam gwarantuję, że recenzja na kanał wleci tego samego dnia. Jeżeli chodzi o zestawy, no to te zestawy, które ja kiedyś nagrałem recenzję, zostały usunięte z mojej pamięci. Pamięci oczywiście z galerii chodzi o to. I no nigdy nie zostaną już ujawnione na światło dzienne, ponieważ zostały one usunięte również z kosza, bo zajmowały one bardzo dużo gigabajtów. No i po prostu pozbyłem się ich, więc jeżeli teraz jakiś zestaw do mnie wleci, się zastanowię dwa razy, czy go recenzować, czy może nie. Bo teraz bardzo dużo jest fajnych zestawów. Na 25-lecie Mrocznego Widma. No, będą jeszcze fajne zestawy. Ninjago właśnie wychodzą w czerwcu, bardzo też fajne. Oraz też z Marvela w sumie wychodzą też fajne, ponieważ tam są te stare zestawy, zestawy ze starych filmów. Ale jest też parę styczniowych zestawów, które bym chciał zrecenzować, na przykład ten statek X-Menów, tylko zapomniałem, Jetbolt? Jakoś tak, Jackbolt? Coś tam, coś. Dobra. Jeżeli chodzi o figurkę, to jeżeli chodzi o takie futurystyczne makiety lub ogólnie kolekcje, to jest figurka jak znalazł, bo ona się nadaje na przykład do pilnowania więzienia lub czegoś. Wygląda ona bardzo ładnie. No, czy jest to najlepsza figurka w tym roku? Co było w tym roku? Jay był poprzednio. A w styczniu? To już nie pamiętam. Był Wilczy Wojownik. To jest z kwietnia. W marcu był Jay, w lutym był Wilczy Wojownik, a w styczniu był... Co, wiecie co, kogo to obchodzi to w sumie? Figurka ode mnie dostaje... Broń jest słaba. 8,5 na 10. My się widzimy za tydzień w następnej recenzji magazynu na maj 2024 roku, więc trzymajcie się i na razie.